I was out cruising, getting late, and I was losing when I saw you walking my way. So nonchalant, I bet you get what you want, but so do I, and I ain't losing today. Well, your hips were swinging and your jeans were clinging, you were driving me out of my mind.
A niech to cholera. Nic ci się nie stało, ciamajdo? Nie, chyba nie, cholera, gdzie moja błyskotka? I po co ta ciota to bierze? A temu co odjebało? Gorzej ci czy jak? Tyle kasy, tyle kasy chcą pse pieprzyć. To sto warte pół miliarda. Ale chciałbym se pomacać. Tylko troszkę. Gdzie te łapy? Oddawaj to wieśniaku. No już kurwa już, bo się zezros. Nazryj się a udław się. Jaki cholerny pazerniok. A i tak was pies jebał. Ty mały fiucie. Już miałem sprawdzić mojego kombosa. Zarąbiście, trafiliśmy na wichurę. Niech was chuj strzeli śniegiem pobieli. Słyszę jakiś skurwysyński głos. To dziadek Mróz, jedzie mróz, jedzie mróz, wiezie śniegu cały wóz, ha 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 ha, spuszczam na was mego macha, niech ratuje was ta lacha. Gandzialfie, musimy spierdalać. Ten maniak nas zamrozi, gówno nam zrobi, ja go powstrzymam. Już to widzę. Zamknij mordę stary zgrydzie, niechaj ci się nie powiedzie, niech cię szlak jasny postrzeli, wracaj do tej swojej bieli. Ty gandzialfie nie cwaniakuj, tylko swoich już opłakuj, bo z was zrobię sobie lody, albo sprzedam na iPody, więc niech już wam przypierdolę i mój talk show zadowolę. Ha, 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 niech wam na łeb spadnie śnieg i zamieni wszystko w chleb. Gandzialf, uważaj ty pierdoło. Wszystko poszło zgodnie z planem, głupich chujów zbanowałem. I tak jestem nieśmiertelny. Gdzie ja jestem? Co za lodówka, skurczysyn pieprzony, coś ty narobił bałwanie, gówno. Ten roz musimy wszystko odśnieżyć. Wziął kto jakie łopaty? Poryło ci ten łeb do reszty, zdechniemy tu z zimna. Ja proponuję iść do mojej piwnicy, będziemy mogli się ogrzać i najebać przed ciężką podróżą. Ach, piwnica Gimliego, zarąbisty zakątek do ogrzania dup i zebrania sił, ale obawiasz się tego miejsca, Gandzialfie. Obawiasz się pewnej osoby.
Swojej dawnej teściowej. Pozazdrościć, niezła z niej drapieżnica. Niech by to chuj strzelił, musimy stąd wypiernicoć, bo chłobici mają słabe pęcherze i dostaną wilka. Niech wam będzie. Patrzaj ta, moja willa. No to będzie bania, bania u krasnala do rana, ło. Gdzieś dawno temu zamontowałem tu drzwi, cholera wie gdzie one teraz są, ale to świetny system obronny przed wszelkimi intruzami. Ciekawe przed jakimi intruzami, przed takimi pedałami jak ty. Chyba znalazłem wejście. To nie byle drzwi, zaawansowana technologia. Uruchamiane na promieniowanie księżycowe, niechaj się rozstąpią te chmury. No i git madafaka, moja kochana Melina. Tu pisze, wstęp tylko dla ziomali Gimliego, syna gnoja, innym kutasom wstęp wzbroniony, pod groźbą śmierci, tylko jak oni nas wpuszczą. Na środku jest megafon, przycisnę przycisk, idziemy na balangę. Super super, już nie mogę się doczekać. Coś te gnoje nie odpowiadają. Znowu będzie gówno. Otwierajcie ziomale, bo jesteśmy spragnieni seksu i alkoholu, miejcie litość, nic te cymbały nie odpowiadają. Może wyważymy, debil, głupi tłuk, gdzieś tu powinien być jakiś mechanizm. Cholera, gdybym miał klucze, ale ich nie masz cymbale, bo zostawiłeś wszystko u Elronda, jak zwykle. No to może by się po nie wrócić. Zesrać się ty kurwa cymbale, jak chcesz to zapierdalaj dwieście kilometrów, a my będziemy liczyć gwiazdki na niebie. Spróbuję rozkręcić mechanizm. Kurwa, muszę się wyżyć. Kiedy otworzą te cholerne drzwi? Spokój, nie płosz mi rybek. No nareszcie, podnosić dupy, to nic już nie złowimy? Chodźcie szybko, bo mnie suszy w gardle. Kurna, wszyscy zasnęli, ale się narąbali jak świnie, pobudka skurwysyny, już budzić się. Jak ich zbudzimy, to dopiero będzie jazda. Czekają na nas wielkie baniaki samogonów i piękne suczki. No świeć się szmato, przecież cię ładowałem, o w dupę węża. Nazywają to miejsce kurwiarnią. Kurwiarnią. To nie kurwiarnia. To cmentarz, co pierdoli? O nie, tylko nie to, przecież im zakazałem, naćpali się czeskiego absynta, pozajebywali się nawzajem. Mój czeski a absynt, ginity cymbale, wywołałeś lawinę.
No nie, zawaliło nam wejście. Opowiedzieć wam kawał, w takiej chwili, no bo jest bardzo adekwatny do sytuacji, to słuchajcie, idzie dupa i gówno przez tunel, nagle gówno mówi, ciemno tu jak w dupie, a dupa na to, ja też gówno widzę. Dobre nie? No i chuj. Nie pora na głupie kawały. Sami jesteśmy w dupie i to dosyć głęboko. Musimy się mieć na baczności. Kto wie, co się stało z pozostałymi, którzy wypili tego czeskiego absynta. Gorzej jak się pozamieniali w mutantów, wypluj to słowo. No nareszcie żeśmy dotarli, tu były zawsze najlepsze melanże. Mój ukochany salon. Oto jest ulubione pomieszczenie studentów, kurwiarnia. No to mieli gdzie się rozbijać. Coś mi tu śmierdzi. Ty widziałeś, coś tam się poruszyło, o w dupę to zmutowane krasnoludy, spierdalamy. Gimli, kogoś ty tutaj pospraszał. Same się chuje wprosiły. Kurna mać, za stary jestem na bieganie, a ja za mały, a ja za młody. Ja pierdzielę, toż to planeta małp. Otoczyli nas. Dobrze, że to powiedziałeś, bo bym nie wiedział. Dawać W D, wódki, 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 bo was posiekamy na bimberek. Wódki się wam zachciało, zachlasty pieprzone, ja dam wam wódki, zaraz ja ja pourywam. Co to kurwa? O cholera, to Helena, wypierdzielać ludzie stąd. Haha, jednak mają respekt skurwysyny. Co tam tak drze ryja? Przepraszam, że zapytam, ale co to za nowe kurestwo? O kurwa. Boże. Ale mnie łeb napierdala. Ta szmata ściga mnie i Gimliego już od wieków za te wszystkie melanże, co żeśmy tu wyprawiali, dlatego tak drze ryja. Nie wiem, jak to się stało, ale to moja teściowa. Więc spierdalajmy.
Szybko spieprzać ile sił w dupie. Ta suka. Mam cię Gandzialfie, ty zachlaście. O nie. Spierdalaj suko do swoich plotkarek, Gandalf ty zjebie. Wkurwiłeś mnie za ten zażygany dywan. Jakbym tylko chciał, to bym ci nasrał do gęby, ale się brzydzę takiej szmaty, niech żyje świetlista moc wódki. No napierdalaj. A my marsz, ty kutasie. Widzę, żeś bardzo rozdarta. A teraz cię zdepczę. Tańcz kutasie, tańcz. Możesz mi obciągnąć, ty dziwko. Ale się boję. O kurwa ratunku, ja spadam. A spadaj ty dziwko i już nie wracaj, za dużo przytyłaś tłusta krowo.